Siemka, witam wszystkich. Jestem w Cisownicy przy schronisku pod Tułem i pójdę sobie na Małą Czantorię. Pogoda jest piękna, dzień zapowiada się super. Także idę. Dzisiaj jest ze mną Newadka, mój piesek, i ciśniemy razem. Górę tu mamy już za sobą. O tam. I cisnę sobie dalej na Małą Czantorię. A to cel wycieczki. Zobaczcie. Tylko się wydaje, że daleko. Z Tułu dotarliśmy na Polanę Budzin. O, i ciśniemy dalej na Małą Czantorię. Newadkę musiałem tu zapiąć, ponieważ samochody trochę jeździły. No ale teraz już jest dobrze. Idziemy dalej. Dobra, mogę ją zwolnić ze smyczy. Po drodze takie źródełko naturalne, czyściutka woda zapewne. Ale idę dalej. Nevada, chodź. No chodź. No, pij sobie. Zasłużyłaś, choć <laughs> jeszcze trochę przed tobą. No dawaj, dawaj, pijesz. Pij, bo wylewam. Nie poniosę ci tego, no. Nie chcesz już? O kurczę, pies padnięty, zobaczcie. Pije na leżąco. <laughs> Okej. Mała Czantoria zdobyta. Dobrze, Newadko, spisałaś się, lecimy dalej. Tutaj już jest naprawdę ciepło, zaraz ściągam bluzę. Nevada, chodź. No chodź, wariatko, chodź. Bo tu zostaniesz. O, tam za mną Wielka Czantoria. Tam się właśnie udajemy. Idziemy sobie zielonym szlakiem nadal. Patrzcie, jak tu pięknie. Ta Czantoria wielka wydaje się tak daleko. Ale to się tylko wydaje. Jak już wam wcześniej wspominałem.
Jeszcze kilka metrów i jesteśmy na szczycie Wielkiej Czantorii. Nic się nie zmieniło, wieżyczka stoi. Dotarliśmy w jedną stronę godzinę 55. Także przyzwoicie. Czas na śniadanko. Piękne powroty. To jest coś niesamowitego. Jaka ogromna przestrzeń. Wyciąg Poniwiec. Tutaj widok na Ustroń. Dzisiaj na szlaku jest piątek i już trochę osób jest. Świetna pogoda. I co chwila mijam jakichś piechurów. Także jest całkiem przyjemnie. Weekend się zaczyna. <laughs> Kilka kroków od małej Czantorii. Za sobą mam wielką Czantorię. A tutaj widzimy kierunkowskaz na Ustroń i na Goleszów. My idziemy w kierunku Goleszowa, a konkretnie Cisownicy, gdzie zaliczymy Polanę Budzin, a później koniec, czyli schronisko pod Tułem PTTK. Ale pięknie ptaszki śpiewają.
Ale jest piękny las. Jednolity. Te same drzewka. Świetnie to wygląda. Nie wiem, jak to wyjdzie na wideo, ale wrażenie robi to niesamowite. O, a tu ktoś pomalował drzewo. Jakieś takie białe z zielonym, nie wiem, o co chodzi. Ale spotykam to dosyć często dzisiaj. <laughs> Na horyzoncie Polana Budzin. W zasadzie nie na horyzoncie, tylko tutaj właśnie jestem. <laughs> Jak widzicie, nie trzeba wcale wysoko wychodzić, żeby było pięknie. Zobaczcie, jakie widoki na Śląsk. No i wycieczka dobiega końca. Schronisko pod Tułem. Piesek przeżył. Ma się dobrze. Rumun czeka na mnie, zaparkowany. Wsiadamy, jedziemy do domku. Trzymajcie się.